A to jest to, co powiedziała natura, to, co powiedział system. A ten system powiedział, że przez 2 tygodnie listopada my istnieliśmy tylko dlatego, że mieliśmy węgiel. Zatrzymają się koleje, zatrzymają się tramwaje, zatrzymają się windy. Ja raz przeżyłem taki blackout. Gdyby nie górnictwo i gdyby nie węgiel, dzisiaj siedzielibyśmy po ciemku, nie mówiąc już o konsekwencjach. Tak się zdarza, że w naszych warunkach klimatycznych w Europie flauty, czyli okresy bezwietrzne, zdarzają się 2-3 razy do roku. A taka długa flauta 10-12-dniowa się zdarza w zasadzie co roku. Przeżyliśmy ostatni rok dlatego, że mieliśmy węgiel. Dlatego tak niezrozumiałe dla wielu ludzi jest, dlaczego my kasujemy węgiel, skoro my żyjemy dzięki temu węglowi. To tak jakby ktoś sobie żyły podcinał, bo wydaliśmy miliardy na odnawialne źródła i wydajemy. A tylko w tym roku operator sieci 50 razy wyłączało farmy wiatrowe. Jeżeli my teraz zaczniemy realizować tą politykę, którą robi ministerstwo, to proszę Państwa, już w 2030 roku będzie nam brakowało 4 megawaty energii. To są 4 wielkie bloki. To jakby nam 2 Opola już brakowało. W 2030 to jest za 5 lat, a elektrownię buduje się 6 lat. Ten program, który zrobiło ministerstwo, jest nierealny od strony technicznej, a próby jego realizacji doprowadzi do katastrofy.
Tworzenie dokumentów, które de facto stają się zagrożeniem dla bezpieczeństwa polskiego, jest wpisywaniem się w jakiś mechanizm rozwiązań hybrydowych podważających bezpieczeństwo strategiczne gospodarki Rzeczpospolitej.